Pani dyrektor, przed chwilką podpisała Pani umowę na dofinansowanie ze strony miasta. Proszę mi powiedzieć, na co te środki szpital wykorzysta?
Szpital wykorzysta środki przede wszystkim na zakup leżanki z pomiarem i z wagą ciała, czyli dla pacjentów, którzy przyjeżdżają do nas karetkami, często leżący bez możliwości postawienia ich na wagę i zważenia zarówno wzrostu, jak i wagi, ale też wymienimy część łóżek na oddziale wewnętrznym, gdzie leżą również pacjenci trudni, z ciężkimi chorobami, z wielochorobowością, gdzie ta opieka nad nimi jest utrudniona. Jeżeli te łóżka nie są dostosowane do ich stanu zdrowia, no to robi się jeszcze, jeszcze, jeszcze bardziej cięższe, tak?
Czy to duże wsparcie dla szpitala ze strony miasta?
Każde wsparcie jest duże. Dziękujemy za każde wsparcie. My właściwie nie mielibyśmy żadnych możliwości poprawy infrastruktury, mówimy tutaj o środkach trwałych, gdyby nie właśnie wsparcie gmin, miast, tutaj tych okolicznych, których pacjentów hospitalizujemy. Więc każde wsparcie jest ważne, za każde dziękujemy i zawsze prosimy o jeszcze.
Kiedy zakupy w takim razie, kiedy pacjenci już rzeczywiście będą mogli z tego sprzętu korzystać?
No. Myślę, że potrwa to około 2 miesięcy, no bo musimy rozpisać konkurs, musi zostać przeprowadzone całe postępowanie ofertowe, tak żeby wybrać najkorzystniejszą ofertę, zarówno pod kątem parametrów kupowanego sprzętu, jak i ceny.
To już kolejne wsparcie ze strony miasta, czyli dokładamy kolejną cegiełkę do tego, żeby pacjenci mieli lepszy komfort.
Tak, to prawda, to po raz kolejny, któryś rok było przerwa, ale dokładnie nie pamiętam kiedy, ale rzeczywiście w poprzednich latach również miasto wspierało szpital w takim normalnym funkcjonowaniu codziennym przy zakupie infrastruktury nowej.
Panie prezydencie, miasto dokłada swoją cegiełkę do szpitala, do tego, żeby pacjentom było lepiej, bezpieczniej.
Zdrowie jest najważniejsze. Dodatkowo na terenie miasta funkcjonuje szpital wojewódzki w Bełchatowie. Jest, można powiedzieć, naszym oczkiem w głowie z racji tego, że po pierwsze jest ważnym elementem systemu ochrony zdrowia regionalnym, bardzo ważnym, jak można powiedzieć nawet kluczowym, a z drugiej strony trzeba sobie jasno powiedzieć, że Szpital Wojewódzki w Bełchatowie jest również największym pracodawcą w mieście Bełchatów, więc te relacje, dobre relacje, które mamy, są niezbędne, są konieczne po to, żeby z jednej strony poprawiać komfort opieki zdrowotnej, a z drugiej strony po to, żeby szpital się rozwijał, po to, żeby zatrudniał jeszcze więcej osób i dawał jeszcze więcej miejsc pracy.
Czyli stawiamy też na komfort, na profilaktykę, na to, żeby po prostu było w szpitalu coraz lepiej, mimo tego, że to nie jest placówka miejska, prawda?
Oczywiście, no wiadomo, że system ochrony zdrowia ma bardzo duże potrzeby. W tym roku skoncentrowaliśmy się na tym, żebyśmy mogli kupić specjalistyczne łóżka, czy to do SOR-u, czy również na oddział wewnętrzny, więc miejmy nadzieję, że Pacjenci regionu bełchatowskiego czy całego województwa będą mieli okazję w sposób możliwie najbardziej komfortowy zauważyć to wsparcie ze strony miasta. Oczywiście, jeżeli taka konieczność będzie, ale ze zdrowiem różnie bywa. To jest najważniejsza rzecz w życiu. Wszyscy sobie przy różnych świętach życzymy zdrowia. To ja mogę życzyć, żeby najlepiej, żeby nie skorzystać z tych leżanek, ale jeżeli już będzie taka konieczność, to miejmy nadzieję, że będzie to komfortowa oferta ze strony szpitala przy współpracy z miastem.
Dziś, drodzy Państwo, spotykamy się tak troszeczkę w innych warunkach, ponieważ na naszym targowisku miejskim w Bełchatowie, a będziemy mówić o bezpieczeństwie żywności. W ramach kampanii EFSA, która już po raz kolejny jest realizowana, mamy właśnie taki temat związany z bezpieczeństwem żywności. Może najpierw powiem Państwu, czym jest EFSA, bo to tak dla przypomnienia. EFSA, czyli Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, zajmujący się właśnie bezpieczeństwem żywności, ponieważ jest to szalenie ważny temat dla nas wszystkich. Wszyscy jesteśmy konsumentami, kupujemy żywność, spożywamy ją, produkujemy w domu, więc musimy też dbać o te wzorce i standardy, aby nam ta żywność nie zaszkodziła. Oczywiście musimy zwrócić też tutaj uwagę na to, jak my sami obchodzimy się z tą żywnością. Więc przede wszystkim, drodzy Państwo, na pewno musimy wiedzieć, co kupujemy, jak kupujemy, u kogo. Ważne jest to, żeby owoce czy warzywa, które kupujemy na przykład, były zdrowe, żeby nie były nadpsute, żebyśmy mogli obejrzeć, jak je kupujemy, żeby to nie było tak, że po prostu przynosimy do domu i już mamy te owoce czy warzywa zepsute. Ponieważ jeżeli nawet jest maleńka kropeczka z pleśnią, to musimy to jak najszybciej usunąć, wyrzucić, dlatego że pleśń jest bardzo szkodliwa dla naszego organizmu i nie powinniśmy takich owoców, warzyw spożywać. Czyli nie ma tutaj wykrawywania i spożywania dalszej części pomidora, czy ogórka, czy powiedzmy śliwki, tylko po prostu wyrzucamy i nie konsumujemy. Oczywiście, drodzy Państwo, na pewno wiecie, że jest salmonella. Salmonella głównie kojarzy nam się z występowaniem, jeżeli po prostu przeniesiemy te bakterie salmonelli z jajek, jeżeli mamy brudne ręce powiedzmy, albo jesteśmy nosicielami salmonelli i możemy zakazić wtedy inne produkty. Musimy, drodzy Państwo, pamiętać właśnie o tej higienie, o oddzielaniu tych jajek, które kupujemy od innych produktów, o wyparzeniu jajek, o tym, żeby po prostu wszystkie nasze sprzęty domowe, które też używamy, były wyparzane, żebyśmy nie mieszali surowych jajek na przykład z nabiałem, w tym sensie, że używamy te same deski, te same noże, Musimy o tą higienę jak najbardziej dbać, ponieważ to chroni nasze zdrowie. Chciałam też Państwu powiedzieć, że salmonella, tak jak wspomniałam, kojarzy nam się głównie tutaj z jajkami i z mięsem. Otóż, drodzy Państwo, salmonella może wystąpić również w owocach i warzywach. Właśnie europejscy naukowcy w tej chwili badają, w jaki sposób te patogeny salmonelli mogą się znaleźć na przykład w szparagach albo w cebuli. Więc nie tylko jaja, powtarzam, nie tylko mięso, ale również warzywa. No i szanowni Państwo, taka kolejna sprawa, na którą każdy z nas powinien zwracać uwagę, a to szczególnie już w sklepach, kiedy po prostu mamy etykiety i daty produkcji i ważności. Jak kupujemy te produkty, patrzmy na te daty, patrzmy na te etykiety, uczmy się ich czytać, dlatego że jest to szalenie ważna sprawa dla naszego zdrowia. No oczywiście wszelkiego rodzaju produkty nabiałowe, które kupujemy, musimy trzymać w lodówce, szczególnie w takiej temperaturze jak są teraz, kiedy jest lato. Kupujemy i automatycznie wkładamy do lodówki. Ważna też jest segregacja produktów w lodówce, gdzie je umieszczamy, jak powinniśmy je zamieszczać, jaki powinien być podział tych wszystkich produktów. No i może taka zasada, o której myślę, że pamiętamy, ale może nie zawsze do końca, a mianowicie, że pierwsze wychodzi to, co było pierwsze kupione. Czyli zwracajmy uwagę na to, co mamy w domu i jakie mamy produkty, żebyśmy je szybciej po prostu zjedli. I kolejna sprawa, zamrażanie żywności i rozmrażanie żywności. Oczywiście, jeżeli tą żywność kupujemy, na przykład mięso, czy powiedzmy inne produkty germażeryjne, które chcemy zamrozić, to już ponownie nie możemy ich odmrażać i zamrażać. Jeżeli już ten proces zamrażania nastąpi i odmrażania, to spożywamy od razu, ponieważ też mogą nastąpić tutaj zakażenia pokarmowe. A czym są zatrucia pokarmowe, to myślę, że każdy z nas doskonale wie i już doświadczył tego na własnym organizmie. A mianowicie są to objawy zdrowotne spowodowane właśnie zatruciami bakteriami czy też patogenami. I wówczas nasz organizm źle na to reaguje. Występują bóle głowy, wymioty, biegunki, nudności, często też temperatura, a więc bezpieczeństwo żywności jest szalenie ważne. W tej chwili mamy też taką, że tak powiem, takie motto od pola do stołu, a więc na każdym etapie dbamy o jakość produktów, dbamy o tą żywność. Zarówno poprzez zbieranie, transport, sprzedawanie, magazynowanie, no i później my, kupujący, jak kupujemy i tą żywność spożywamy, i jak również my ją przetwarzamy i jak my ją po prostu chronimy i magazynujemy w swoich lodówkach, w swoich spiżarniach.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych wypłacił kolejną transzę środków w ramach renty wdowiej. Do 15 lipca w województwie łódzkim świadczenie otrzymało ponad 32 tysiące osób na łączną kwotę 109 milionów złotych, z czego 11 milionów 700 tysięcy złotych to środki wynikające ze zbiegu świadczeń. W skali całego kraju od 1 lipca świadczenie trafiło do ponad 420 tysięcy osób na kwotę wynoszącą łącznie 1 400 000 000 złotych brutto, w tym przeszło 150 milionów złotych z tytułu zwiększenia wypłat przy zbiegu świadczeń. Średnie miesięczne podwyższenie wynosi 356 zł i 79 groszy. Osoby, które są uprawnione do świadczenia, ale jeszcze nie ubiegały się o nie, mogą to zrobić na druku ERWD. Jeżeli wniosek wpłynie do ZUS-u do 31 lipca i zostanie rozpatrzony pozytywnie, świadczenie będzie wypłacane także za lipiec bieżącego roku. Natomiast wnioski złożone w późniejszych miesiącach będą skutkowały wypłatą świadczenia od miesiąca złożenia wniosku. Żeby otrzymać świadczenie, należy spełnić określone warunki. Przede wszystkim kobieta powinna mieć co najmniej 60 lat, a mężczyzna 65 lat. Do dnia śmierci małżonka pozostawać z nim we wspólności małżeńskiej. Prawo do renty rodzinnej po zmarłym małżonku nabyć nie wcześniej niż w dniu ukończenia 55 lat przez kobietę lub 60 lat przez mężczyznę. No i nie może być obecnie w związku małżeńskim. Dodatkowo kwota aktualnie pobieranego świadczenia nie może przekraczać trzykrotności najniższej emerytury. W tej chwili jest to kwota wynosząca 5636 zł i 73 grosze. Po spełnieniu warunków wnioskujący może otrzymać 100% własnej emerytury lub renty oraz 15% świadczenia po zmarłym małżonku lub też odwrotnie. ZUS przygotowuje kolejne wypłaty, które będą realizowane zarówno w dotychczasowych terminach, jak i w dodatkowych dniach lipca. Natomiast od sierpnia wszystkie świadczenia w zbiegu będą już przekazywane łącznie w stałych terminach płatności, to jest 1, 6, 10, 15, 20 i 25 dnia każdego miesiąca. Nie wszyscy ubiegający się o rentę wdowią otrzymają dodatkowe świadczenie. Do tej pory ZUS wydał już 51 300 decyzji odmownych, z czego 41% wynikało ze zbyt wysokiej kwoty aktualnie pobieranego świadczenia. Od decyzji ZUS w sprawie renty wdowiej przysługuje prawo do odwołania się do sądu.
Oliwier Jarosz, nowa postać w drużynie PGG GKS-u Bełchatów. Oliwier, witamy Cię przy Sportowej i od razu zapytam, jak to się stało, że dołączyłeś do naszej drużyny.
Dzień dobry, witam. Po ubiegłym sezonie, który był w moim wykonaniu bardzo dobry, miałem parę ofert. Dostałem od menadżera telefon, że GKS Bełchatów chciałby mnie zobaczyć. Przyjechałem tutaj na treningi i po rozmowach z trenerem i z dyrektorem stwierdziliśmy, że podpiszemy razem umowę.
Pochodzisz z Katowic, więc dla Ciebie jest to pierwsza zmiana barw klubowych. Powiedz, czy trudno było podjąć decyzję o wyjeździe z rodzinnego miasta?
Tak, jest to mój pierwszy klub poza miastem, aczkolwiek nie czuję żadnej presji i jakiejś odpowiedzialności za to, że muszę wyjechać. Fajne nowe wyzwanie, poznam nowych ludzi i mam nadzieję, że dam wiele radości bełchatowianom.
A kogo już zdążyłeś poznać w naszej drużynie? Być może nawet się z kimś zaprzyjaźnić?
Tak, dwie osoby, z którymi najbardziej złapałem najlepszy kontakt, to jest Pytel i Natan. Z Pytlem znałem się już wcześniej, poznaliśmy się jakoś 2,5 roku temu, ale teraz nasz kontakt się polepszył po moim przyjeździe tutaj.
Kibice pewnie zastanawiają się, co możesz wnieść do naszej drużyny, więc teraz czas dla Ciebie na taką autopromocję. Mocne, boiskowe strony Oliwiera Jarosza.
Myślę, że na pewno szybkość, dynamika, siła, zawsze walka na boisku, to jest też jedna z moich mocniejszych stron. No i myślę, że dużo poruszania się w polu karnym, znajdowania sytuacji i strzelanie bramek.
Czego oczekujesz od naszego klubu, od tego miejsca, do którego trafiłeś? Jakie cele sobie stawiasz?
Czego oczekuję? No myślę, że chciałbym tutaj się jak najbardziej rozwinąć, chciałbym pomóc drużynie w celowaniu jak najwyżej i jakie cele? Może głośno o nich nie mówmy.